Nasi Dolnoślązacy powinni wiedzieć i też, jak sądzę, będą się cieszyć z tego, że dajemy sobie radę, jak to mówi młodzież. Jesteśmy liderem albo bardzo ścisłej czołówce tych regionów, które się najszybciej, najdynamiczniej rozwijają. Od tamtego czasu powiększyliśmy nasz dochód średni w Dolnoś-, na Dolno-, przypadający na jednego Dolnoślązaka dwukrotnie. Jesteśmy na poziomie ponad osiemdziesiąt procent średniej unijnej. Gonimy średnią unijną, ale to jest oczywiście mniej niż nasza ambicja. Chcemy gonić najlepszych. Natomiast teraz chcemy podkreślić to wszystko, co również wpływa na silniejsze więzi, bo ten kapitał społeczny, który przy tej okazji można zbudować, on jest bardzo ważny w tych procesach rozwojowych.
Tam również każdy z Państwa ma możliwość zrobienia sobie specjalnego quizu, jaki w sobie ma Dolny Śląsk. Wyjątkowa sprawa, sądzę, że każdemu da troszeczkę takiego uśmiechu na twarzy i od razu podpowie, jakie imprezy są dedykowane specjalnie dla Państwa pod to, co Państwo lubią. Więc to jest wyjątkowe w skali ogólnopolskiej. Są to imprezy kulturalne, sportowe, rekreacyjne, ale oraz, oraz rozrywkowe. Można iść na marsz z harcerzami, można iść do opery bądź teatru, a również można korzystać, tak jak na przykład w ten weekend, z kolarzy dolnośląskich i imprezy, która jest im dedykowana. Finał robimy dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego października. Wyjątkowe miejsce, czyli tor wyścigów konnych na Partynicach i tam będziemy celebrować właśnie święto z całą, że tak powiem, pompą. Ponieważ mamy ponad sześćdziesięciu wystawców, to są produkty regionalne, to są, to są winiarze i przyjaciele, to są atrakcje turystyczne, miasta. Ci wszyscy nasi partnerzy będą wtedy właśnie na Partynicach. Dodatkowo będzie moc atrakcji dla dzieci. Będzie można wygrać vouchery na jazdę na koniku. Są specjalne, dedykowane dla dzieci przedstawienia teatralne, które będą w specjalnym namiocie cyrkowym oraz wiele, wiele innych atrakcji.
Ośrodek Kultury i Sztuki we Wrocławiu organizuje kilkanaście fajnych, interesujących wydarzeń artystycznych. Bardzo chciałbym zaprosić na trwającą właśnie wystawę w Galerii Fotogen we Wrocławiu pod nazwą Równowaga z wybitnymi, naprawdę świetnymi artystami, e, którzy pokazują bardzo ważne, istotne przesłania, oraz Dolnośląski Kongres Kultury, trzynastego czternastego października, to spotkanie artystów, animatorów, edukatorów, ludzi sztuki, ludzi kultury, ale także pracowników e, samorządu zajmujących się kulturą, spotkanie dyrektorów instytucji kultury. To burza mózgu, to pewnego rodzaju poszukiwanie nowych wyzwań, ale także opowieść o doświadczeniu, które przez te dwadzieścia pięć lat e, samorządu, województw, w tym wypadku naszego Dolnego Śląska, przerobiliśmy. Zapraszam bardzo serdecznie.
Święto Województwa Dolnośląskiego nie może się odbyć bez perełki województwa, czyli Zamku Książ w Wałbrzychu. I tutaj piętnastego października będziemy wspólnie świętować razem z partnerami z lokalnej organizacji turystycznej Aglomeracja Wałbrzyska. Nasi partnerzy będą prezentować swoje atrakcje, swoją ofertę tutaj na dziedzińcu. Oprócz tego zaprosimy wszystkich do gry terenowej, a także na spacer historyczny. Po południu poczęstujemy naszym produktem lokalnym, czyli ciastkiem Basien. Czyli wszystko, co najlepsze w regionie, będzie zaprezentowane piętnastego października od godziny dziesiątej do godziny czternastej tutaj na dziedzińcu Zamku Książ.